W Polsce patrzymy na, na Rosję oczywiście w specyficzny sposób, bo kiedyś byliśmy poddanymi sowieckiego imperium i patrzyliśmy na Rosję, widząc w niej przyszłość w smutnych barwach. A potem patrzyliśmy na Rosję, widząc w niej takie dosyć koszmarne wspomnienie przeszłości, bo byliśmy już częścią politycznego Zachodu, a Rosja została tam, gdzie została. Jeszcze potem w Polsce sprawy się zmieniły i znowu widzimy w Rosji przyszłość. I znowu widzimy w Rosji przyszłość złowrogą, co chciałbym dedykować panom policjantom, którzy tutaj pouczają nas, że pięć osób. A przypominam, że w Rosji ludzie walczą o wolność zgromadzeń, my w Polsce też. To jest jeden z powodów, dla których Rosja jest dla nas zaniepokojonych znakiem ponurej przyszłości, ale Aleksiej Nawalny w tej sytuacji znowu pozwala nam patrzeć na Rosję, widząc w niej przyszłość i promień nadziei w tej przyszłości, ponieważ to, co ten człowiek zrobił, ten akt niesłychanej odwagi, tego budzącego najwyższy podziw oporu, który jest jeszcze przede wszystkim skuteczny, to jest dla nas źródło nadziei w Polsce. Aleksiej Nawalny przypomina nam, że walczy o naszą wspólną sprawę. Pochodzę z tej Polski, bo Polski są różne. Z tej Polski, w której zwykło się mówić, że solidarność jest ważna i że solidarność jest naszą bronią. To w dzisiejszych czasach trochę gorzko brzmi. Wystarczy spojrzeć na to, ile nas tu jest. Ale każdy z nas powinien mieć świadomość, że swoją obecnością tu i w wielu innych miejscach na świecie, gdzie się równocześnie odbywają demonstracje w obronie Aleksieja Nawalnego, po prostu ratuje mu życie. Jego życie zależy od tego, że patrzy na niego świat. Ten świat niewiele może. Patrzymy na Rosję i na Aleksieja Nawalnego z odrobiną frustracji. Naciski świata Zachodu pomagają niewiele, Putin nic sobie z tego nie robi. Ale to pokazuje tylko, ile jest przed nami tu do zrobienia.